Dzień dobry. Trzy dni temu opublikowałem na e, kanale odcinek Dlaczego kolarze jeżdżą tak szybko? I nie spodziewałem się takiego odzewu. Poprosiłem, żebyście w komentarzach pisali również e, swoje spostrzeżenia na ten temat. Także dzisiaj chciałbym to omówić, a także dodać kilka swoich przemyśleń. Także zapraszam do oglądania. Komentarz z pytaniem. A Simon Clarke to nie wygrał tego piątego etapu Tour de France w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Może i tak było. Ale tak jak powiedziałem, ja nie miałem wystarczająco czasu, żeby się przygotować do tego odcinka. Ja to nagrywałem podczas tego y, godzinowej y, luki, gdzie zajmowałem się psem, który tak sobie smacznie spał. Ja bym dołożył jeszcze aerodynamikę. Na tym się dużo skupiły drużyny i wszystko jest aero. Skarpety, kaski, rowery, no wszystko jest aero. No pewnie, to też po części ma swój wpływ. Zresztą to nawet chyba wspomniałem o tym, że ta technologia coraz bardziej też idzie do przodu. Wszystko się zmienia. Tam rowery, trening i dieta. Skarpetki aero. No ciekawe, czy to w ogóle coś daje poza takim efektem placebo, że niby faktycznie można być lepszym. Ale powiem wam, że faktycznie jest różnica między w komforcie. Między takimi zwykłymi bawełnianymi skarpetami, a takimi śliskimi typowo właśnie rowerowymi. Jaki masz miernik mocy? Pomiar mocy mam tylko w rowerze szosowym, ramienny. Inpek, o taki. Niestety pasował on tylko do tego roweru. Nie pasował on do roweru górskiego Cuba, ani do tego przełajowego Ridleya. To urządzenie jest niezawodne. Pytałem się jeszcze, czy do pedałów górskich, tak jak widzicie, o, o wiele bardziej lubię yy, pedały górskie S P D, nawet w rowerze szosowym. No ale niestety taki pomiar mocy tam ponad dwa tysiące kosztował. A jak już jesteśmy w temacie pedałów górskich, to mam dwa pytania. Może będziecie mieli taką wiedzę. Po pierwsze, słyszałem, że pięćset czterdzieści mają regulowaną siłę wpięcia i wypięcia. Tu jest akurat w sam raz, ale chodzi mi o to, że jak mam te buty rowerowe, yy, tego Bontragera, to ta noga troszeczkę mi tutaj lata na boki. Yy, czy tam dałoby się ustawić taką samą siłę wypięcia, a żeby się solidnie trzymało? Czy to jest po prostu taki urok yy, górskich, yy, yy, górskiego S P D? A drugie pytanie to na podbiegach czasami, gdzie jest bardzo stromo po piachu i nie dam rady wejść, yy, jak mam ten yy, system pojedynczy boa, no to yy, będę musiał strasznie mocno zaciskać, on się tak czasami luzuje. I jak po prostu biegnę z tym rowerem pod górkę, to yy, mam wrażenie, że ten but po prostu mi nieraz może spaść nawet z tej nogi, więc yy, czy system podwójny boa yy, przy tej samej sile zacisku by po prostu mi to yy, sztywniej trzymał tą nogę, yy, tego buta na stopie. I ja ten rower trzymam tu, gdzie śpię. Nie jest to najlepszy pomysł, ponieważ ten rower po prostu cuchnie. Tym asfaltem, tą gumą z opon, tym y, smarem na łańcuchu. A poza tym to on w dalszym ciągu jest na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany tym trekiem. Ja tutaj e, okleiłem Yy, tymi naklejkami prawie proszę, by nie było widać, że tu jest ten lakier zdarty yy, tymi kabelkami. Tak to teraz ładnie właśnie wygląda. Trenujesz? Jeździsz w jakimś klubie? Trenuję tak amatorsko dla siebie. Yy, plan sobie sam zapisuję, nie mam jakichś narzuconych szczególnych wytycznych. Yy, klub to jest Karol and the Segments Hunters, yy, co środy na Agrykoli. Kolejne pytanie. Jak to możliwe, że oni tak zapierdzielają? Ja ledwo co trzydzieści mogę i mi nogi odpadają. <laughs> Cóż, za dużo zmiennych. Ja bym tak na prędkość bardzo tutaj nie patrzył. Po pierwsze, jaki teren? Czy to jest gładki asfalt? Czy to jest pod górkę po piachu? No i po drugie, jaki rower? E, cóż, no bo generalnie tak. Ja miałem przez krótki czas pewien rower. Crossowy. Nie powiem wam jakiej firmy dokładnie, ani co to za model, żeby nie robić antyreklamy. Gdzie tam również miałbym problem, żeby utrzymać trzydzieści na godzinę. Yy, potem kupiłem Tribana. No i dla przykładu, jak jadę tą trasę, yy, to przy mniej więcej tym samym wysiłku na treku wyszłaby mi średnia dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę, na tym Tribanie dwadzieścia pięć, a na tamtym to chyba z dziewiętnaście. To był taki toporny muł pancerny, najbardziej w sumie zbliżony do roweru górskiego. Z tą różnicą, że yy, rower tamten yy, crossowy to był taki czołg, taki toporny bardzo, a ten rower górski Cube to przy nim to jak samolot.
Jak odrzutowiec.
Yy, jak się nazywa? No taki co tak psz, szybko przelatuje. A druga sprawa, to czy próbowałeś jeździć w grupie? Jazda w grupie tworzy niesamowite cuda. Nie tylko ze względu na tego, że opór aerodynamiczny jest dużo mniejszy, jadąc na kole za kimś, a dwa, że grupa bardzo motywuje, żeby łamać wszystkie swoje y, bariery. I to właśnie wtedy udało mi się y, objechać pętlę Aleksandrów. Właściwie to tak jak mówiłem, no każdy jechał swoim tempem, ja jechałem akurat sam. Yy, ze średnią mocą dwieście osiemdziesiąt watów i średnia prędkość wyszła trzydzieści pięć i siedem dziesiątych kilometra na godzinę. Ale miałem wtedy opony przełajowe. Tutaj mostek mam tak wysoko założony, ale tak jest mi po prostu wygodnie. Na bike fittingu mi właśnie wyszło, że różnica powinna być takie trzy cztery centymetry. To w tym rowerze przełajowym mam koło sześć centymetrów, więc i tak jest dosyć bardziej tam agresywna pozycja niż tutaj. Ponieważ tak, mieliście rację. Yy, takie opony szosowe trzydziestki dwójki w zupełności wystarczą. Skoro i tak jeżdżę tylko po asfalcie. Yy, w lekki szuter też da się nimi wjechać. Minus jest tylko taki, że yy, trochę się ślizgają. Yy, no i tak. Yy, trzydzieści dwa, no to na gorszy asfalt również będą te yy, lepiej pochłaniały drgania różne na tych dziurach. Na lepszym asfalcie jednak mógłbym w zupełności mieć takie Yy, dwudziestki ósemki Michelina. Tyle, że po prostu yy, no albo mam nie takie narzędzia, ale na tych łyżkach bardzo ciężko się to opony po prostu zdejmuje i przekłada. Dla porównania wcześniej jeździłem na takich i one no dobrze sobie radzą w terenie, ale generalnie bardzo wolno się toczą. Yy, szybko yy, tracą prędkość, trudniej jest je rozpędzić i trudniej jest utrzymać wysoką prędkość. W Ridleyu przełajowym mam takie, one sobie dobrze radzą na szutrach, na asfalcie jest taki nieprzyjemny dźwięk i mam wrażenie, że one trochę płyną. Jak oni szybko pokonują te podjazdy? Nogi ich nie pieką? Ja kiedyś tłumaczyłem sobie tak. Do pokonania takiego podjazdu z określoną prędkością potrzeba wygenerować moc tylu i tylu watów. Oni mają F T P na poziomie takim i takim i ile procent po prostu F T P wykorzystują do tych podjazdów. Gdzie to wcale nie jest y, żaden przelicznik. Po prostu mięśnie się adoptują do pewnego rodzaju wysiłku. I nie będą już wtedy aż tak piekły i bolały. Na przykład, ja w ogóle ostatnio nie pamiętam, kiedy mi nogi tak e, faktycznie piekły e, bardzo. E, ja mam taką teorię po prostu, że one się tam mleczanem zalewają i e, nie są w stanie filtrować mięśnie tego kwasu. Zakwaszają się tak. A teraz to po prostu jest coś bardziej na zasadzie e, zapałki. Albo takiej świeczki, nie wiem, tam chyba glikogenu, gdzie po prostu jak włączasz nitro, czyli jakiś tam określony sprint na danej mocy, to tak po prostu jest y, mocno, mocno, coraz słabiej, coraz słabiej, no nie? I w końcu do pracy już nie działają te włókna szybko kurczliwe, tylko te wolno kurczliwe i już po prostu nie jestem w stanie utrzymać tej danej bardzo wysokiej mocy, tylko znowu powiedzmy spada do tych dwustu watów, powiedzmy z tych czterystu. No ale tak wracając, to owszem, robi to naprawdę duże wrażenie. Jak powiedzmy ośmiu do dziewięciu procent podjazd jadą te dwadzieścia parę na godzinę. Kolejne pytanie. Czy planujesz jakiś ultramaraton oraz jak się przygotować? Cóż, nie planuję. Zazwyczaj moje yy, treningi to takie czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów. Czasami te wycieczki w grupach trochę dłuższe. Ponieważ samemu mi się nie chciało, ponieważ ja jestem właśnie taki bardziej dobry na sprintach, takich na przykład odcinkach pół kilometra, ewentualnie na jakichś takich y, krótszych pętlach się czuję też dosyć mocny. Planuję jedną dłuższą wycieczkę, ale na razie nic nie zdradzam, ponieważ i tak prawdopodobnie nigdy nie dojdzie ona do skutku. Ale co ja mogę poradzić, to prawdopodobnie to tylko, żeby y, dużo jeść i dużo pić. I w takim przypadku F T P nie tylko najważniejsze, ale również zdolność organizmu, żeby jak najdłużej wytrzymać w drugiej strefie mocy. Ponieważ tak mi się właśnie wydaje, że jak ma się wysokie F T P, to i ta druga strefa też jest wtedy tych watów więcej. I możesz długo jechać szybciej, nie? Tak mi się wydaje. Kolejne pytanie.
Yy, czy miałeś w planach nagrać jakiś odcinek, który nie doszedł do skutku? Oczywiście, że tak. Miał być jeden odcinek, który miałem nagrać z ziomkiem na Mazurach. Tylko że tak, my się widujemy kilka razy w roku. No i po prostu chcemy razem spędzić jak najwięcej czasu, a nie yy, na nagrywanie przed kamerą. Z ziomkiem nad Zegrzem widzę się yy, częściej i z nim chciałem nagrać drugą część, ale z nim nagram inny odcinek, który może już niedługo się pojawi na kanale. Miał być też horror kryminalny, miał być nawet może i cały serial, no ale nie mamy aktorów, nie dojdzie to do skutku. Pytanie, jaki jest aktualnie twój wymarzony rower? Cóż, w tej chwili jest to Giant T C R Advanced Zero. Tyle na dzisiaj. Yy, jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Nawet jeśli nie nagrywam, to i tak na bieżąco te komentarze czytam. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się, no już pewnie po obronach. Do widzenia.